Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Witam Państwa w kolejnym programie Letniej Szkoły Używania Perfum. Przede wszystkim witam Panie. Dzisiaj chciałem powiedzieć o tym i opowiedzieć o tym, jak dotrzeć do naprawdę <clears throat> dobrych perfum, które perfumy są naprawdę dobre. Nie zgadzam się w całości z Marksem, ale Marks powiedział jedno zdanie prorocze, że wraz z rozwojem kapitalizmu towary będą zastępowane przez ich namiastki. I tak się stało. Zamiast chleba mamy namiastkę chleba, zamiast soku mamy namiastkę soku, prawda? Sok robiony z koncentratu i wody. Zamiast perfum mamy namiastki perfum. I nie łudzą się panie, że mogą panie kupić dobre, prawdziwe perfumy w Rossmannie czy w innym podobnym sklepie, w supermarkecie, w aptece i tak dalej. Problem dzisiejszego świata to jest problem proletaryzacji. Towary, które kiedyś były dla elit, dzisiaj są dla wszystkich. Tylko te towary dla wszystkich to już nie są te same towary, które kiedyś były dla elit. Przykładem może być tu choćby wermut Martini, który kiedyś był bardzo ekskluzywny, bardzo drogi, w nielicznych miejscach dostępny, no bo produkowano go w ograniczonych ilościach, a teraz produkuje się go w takich cysternach dziesięciopiętrowych i można go kupić w każdym wiejskim sklepie. Wytrawne martini, słodkie martini, czerwone martini, jakie kto chce, w cenie dostępnej dla każdej praktycznie kieszeni. No i właśnie, tak jest z perfumami. I tutaj już w jednym z programów na temat perfum mówiłem o tym, że roczna produkcja olejku różanego jest 500 kg, z czego 400 produkowane w Bułgarii. Prawda? Tam mamy możliwość obejrzenia takich pięknych widoków, róże na polu jak kartofle po horyzont, prawda? Bo te róże tam uprawiają na olejek. No i teraz te 500 kg olejku, kiedyś go było aż za dużo, używano go tylko w perfumach w zasadzie, a te perfumy były elitarne.
Natomiast teraz, jak wejdziemy do Rossmanna, to znajdziemy sporo perfum, jeżeli w ogóle można używać tutaj słowa perfumy, gdzie jak wstukamy do internetu, bo na opakowaniu to nie będzie napisane, ale jak wstukamy nazwę do internetu, to się dowiemy, że olejek różany, zapach różany. Natomiast ten zapach nie jest, znaczy w tych perfumach nie ma olejku różanego, bo by go nie starczyło dla wszystkich Rossmannów na całym świecie, nie mówiąc o innych afrykańskich, azjatyckich, południowoamerykańskich sklepach, sklepach w USA, sklepach w Europie, sklepach w Rosji, sklepach w Chinach, prawda? Chińczycy mają teraz bardzo dużą konsumpcję wszystkiego. Ich jest dużo, prawda? Ulubiony napój Chińczyków to wino francuskie, no bo to jakby im się utrwaliło w głowie, że wino francuskie najlepsze. Wina francuskie teraz są najdroższe, ale z reguły są najgorsze, bo są produkowane właśnie pod Chińczyków w cysternach dziesięciopiętrowych, gdzie po prostu skupuje się winogrona na targach wszędzie, gdzie się da, z różnych winnic, różnej jakości, miesza się je w jednej cysternie i produkuje się francuskie wino, które no jest produkowane we Francji, ale nie ma tej jakości, którą ma francuskie wino. No i perfumy to z reguły czysta, żywa chemia i to często ta chemia najtańsza. I to jest jeden aspekt sprawy, że dotarcie do perfum, których jest duża zawartość naturalnych składników, nie mówiąc o perfumach, w których są same naturalne składniki, to dotarcie do takich perfum jest bardzo trudne i bardzo one są kosztowne. To znaczy w dzisiejszych czasach tak bardzo trudne nie jest, dlatego że wszystko możemy kupić przez internet, ale musimy wiedzieć, czego chcemy szukać i musimy też nie dać się oszukać, prawda? Dlatego, że no wiadomo, zakupy przez internet to jest loteria, bo możemy trafić na jakąś firmę, która podaje informacje i zdjęcia, że sprzedaje najlepsze światowe perfumy, a wszystko to są podróbki robione w jakiejś stodole w Indiach. No więc to jest pierwszy problem. I znaczy nie twierdzę, że perfumy produkowane w większości ze składników lub w całości ze składników syntetycznych, chemicznych, to muszą być złe. Prawda? Chemia poszła tak daleko, że no, niektóre zapachy potrafi wyprodukować tak, że są blisko naturalnych, bardzo blisko naturalnych i to, co mówiłem w poprzednich programach, że pojawiło się wiele nowych zapachów, a są to zapachy jakby pochodzenia naturalnego, to znaczy gdzieś tam w jakichś azjatyckich górach czy na jakichś południowych wyspach perfumiarze wykryli jakiś kwiatek, nałożyli na niego ten kosz z komputerem, wyciągnęli opis chemiczny tego zapachu, który kwiatek wydziela, odtworzyli ten zapach chemicznie, no i mamy do czynienia z oryginalnym zapachem, którego nawet nikt nie jest w stanie porównać z naturalnym, bo nikt tego kwiatka nie powącha, bo to jeden, drugi, trzeci kwiatek gdzieś rosną w jakiejś dżungli na jakiejś południowej wyspie. <clears throat> Ale jednak perfumy z najwyższej półki to perfumy, których dominują naturalne składniki albo nawet stanowią 100% tych perfum. Ale druga rzecz to jest kwestia sposobu kreowania tych perfum. I o tym już też wspominałem. Jeżeli chcemy się dowiedzieć, czy te perfumy to jest Bach, Beethoven, Mozart perfum, czy disco polo, czy w ogóle jakiś uliczny grajek, który tak naprawdę nie umie grać, albo umie grać tylko jedną melodię, no to musimy się zorientować, w jaki sposób, gdzie i kiedy zostały te perfumy wyprodukowane. Znaczy wykreowane. Kiedyś było tak, że no, perfumiarzy właśnie było około 400 na całym świecie, to byli geniusze. Wśród tych geniuszy było 10, 15 takich właśnie Mozartów, Beethovenów, perfum. No i oni pracowali na tak zwanych organach zapachowych, czyli mieli przed sobą coś takiego jak organy, tylko w organach są te takie fujarki, czy jak to nazwać, wielkie, a tutaj są buteleczki z zapachami i te coś takiego, co się moczy w tych buteleczkach i się wącha. No i kiedyś w takich organach zapachowych było 1800 naturalnych, dostępnych zapachów, prawda? Czyli to były kwiaty, korzenie, zioła, olejki czy zapachy pochodzenia zwierzęcego.
Uzyskane z natury, później roztopione, znaczy zachowane w tłuszczu czy w alkoholu. No i taki perfumiarz, mając te 1800 klawiszy, zaczynał kreować perfumy i to przypominało sposób komponowania, powiedzmy, symfonii czy koncertu symfonicznego, powiedzmy koncerty symfoniczne, koncerty Chopina, prawda, fortepian i orkiestra. I Chopin skomponował wiele utworów, ale tych koncertów tylko kilka. I no bo komponowanie takiego koncertu i wykonanie takiego koncertu to są lata, znaczy komponowanie to są lata pracy, wykonanie no to musi być orkiestra złożona z dobrych muzyków, musi być dyrygent, który przygotuje tą orkiestrę, będzie ją długo przygotowywał do wykonania tego utworu. Więc taki zdolny, genialny perfumiarz siedzi przed tymi organami zapachowymi i zaczyna od akordów. Bierze rękę, wkłada, znaczy myśli i tu musi mieć olbrzymią wiedzę o zapachach, o tym, jakie one mają skutki i zapachowe, i kulturowe, intelektualne, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, w różnych płaszczyznach. Wkłada te zapachy między palce, ma powiedzmy 5 zapachów, ma akord. Wącha ten akord. Może mieć dwa akordy, prawda? W drugiej ręce łączy, wącha, zastanawia się, zapisuje. Później bierze inne, tworzy trzeci akord, czwarty akord. Wącha, coś mu się nie zgadza, zmienia w tej ręce, zmienia w tej ręce. No wreszcie mu się coś zgadza, zapisuje. Później łączy, wbija te wącha, coś mu się nie zgadza, coś trzeba zmienić. I teraz takich akordów w perfumach jest, może być kilkadziesiąt, znaczy raczej kilkaset, raczej kilka tysięcy. No ja pamiętam, jak komuniści wypuścili szampon Zielone Jabłuszko, szampon o zapachu zielonego jabłuszka, to byli bardzo z tego dumni, prasa się rozpisywała i pisali, że żeby uzyskać ten zapach zielonego jabłuszka, trzeba było użyć <clears throat> 160 zapachów, prawda, które zostały pomieszane w zapach zielonego jabłuszka. No i taki perfumiarz komponuje perfumę w ten sposób przy tych organach zapachowych 2 lata, 3 lata, 4 lata, 5 lat.
Wychodzą mu perfumy. No i teraz wąchają je specjaliści. Najpierw. Tutaj mamy przykład z życia Coco Chanel, prawda, że ona wyłapała z tłumu uchodźców z Rosji po rewolucji październikowej perfumiarza z Petersburga, zatrudniła go u siebie, powiedziała mu, co ma komponować. No i nazwała te próbki i miał wyprodukować kilka tych perfum, nie wiem, 10, 15. Numerki 1, 2, 3, 4, 5 i ona przewąchała. On pierw przecież je komponował i wąchał. Później ona przewąchała, powiedziała próbka numer 5. Chanel numer 5. Do dzisiaj perfumy w sprzedaży hit. Chopin perfum. I także wąchają inni, a później to się rzuca na rynek. Powiedzmy, był czas, kiedy to się rzucało na rynek bez reklamy. Teraz kwestia sprzedaży tych perfum to jest kwestia pieniędzy włożonych w reklamę. Wkłada się 100 milionów dolarów i miliony ludzi kupują te perfumy. Tylko że po roku, dwóch się okazuje, bo to ludzie testują na sobie te perfumy, zbierane są te informacje. No i skutek jest taki, że perfumy po roku, dwóch są wycofywane ze sprzedaży, znikają. Były modne, masę kobiet ich używało, później stwierdzili, że te perfumy nic nie warte w praktyce i znikają. Prawda? To tak było, nie wiem, czy wspominałem, już nie pamiętam, czy wspominałem o tym w którychś z programów z perfumami smakowymi. Kiedyś było założenie, że młode dziewczyny, nastolatki używają perfum jednozapachowych, czyli na przykład bez, róża, jaśmin. Im kobieta dojrzalsza, im piękniejsza, to tym więcej, tym większe bogactwo tych perfum. No i w pewnym momencie bardzo niedawno wymyślono perfumy smakowe, prawda, o zapachu lodów, czekolady, śmietanki, krówek, znaczy krówek w sensie cukierków, krówek, tofi, prawda, że to jakby pasuje, że nastolatki to takie cielaczki i one tak jak cielaczki pachną mleczkiem, to młode dziewczyny też pachną mleczkiem. No i młode dziewczyny to zaczęły używać i zaczęły sięgać po to również starsze kobiety i niektóre kombinowały w ten sposób, że jak będę używać perfum skonstruowanych dla nastolatek, to będą mnie mężczyźni traktowali jak nastolatki. No i po paru latach się okazało, że po pierwsze, kobieta jak poczuje na kobiecie perfumy smakowe, to szału dostaje.
Po drugie, chłopaki w wieku tych dziewcząt, nastolatek i trochę starsze, uciekają od takich dziewczyn, to im się nie podoba ten zapach, nie przyciąga ich. Innych mężczyzn też nie przyciąga, natomiast przyciąga panów powyżej 65 roku życia, a im starsi, tym bardziej ich to przyciąga. Prawda? Czyli jak kobieta się poperfumuje perfumami smakowymi 30, 20, 40, no to będzie miała tłum adoratorów w wieku 75-80 lat. Prawda? I te perfumy zaczęły zanikać. Także jeżeli chcemy wiedzieć o perfumach, czy to jest Chopin, czy to jest Beethoven, czy Mozart, to powinniśmy poznać nazwisko kreatora, czy to naprawdę jest prawdziwy kreator, taki uchodzący za Mozarta, Beethovena. Po drugie, jak długo on kreował te perfumy, bo wchodzą ostatnio na rynek jakieś perfumy bardzo modne się robią, bo wkładają w nie miliony, setki, a może jeszcze więcej milionów i wszędzie jest reklama, kobiety kupują, co trzecia kobieta pachnie tymi perfumami, a okazuje się, że ten kreator, że całe pieniądze związane z tymi perfumami poszły na reklamę, natomiast perfumiarzowi zapłacili grosze, znaczy no nie grosze, dużo mu zapłacili, ale tyle, że akurat no, miał 2 tygodnie na ich wykreowanie. Perfumy wykreowane w 2 tygodnie nie mogą być cokolwiek warte. Nie ma takiego geniusza, tak jak nie ma geniusza, żeby skomponował, nie wiem, operę czy wielki koncert symfoniczny w 3 dni. Nie ma takiej możliwości. To muszą być perfumy kiepskie, takie no, na pokaz, prawda, że jakieś mocne uderzenia. Kiedyś było założenie, że pewne zapachy ze sobą się zestawia, pewnych zapachów z pewnymi zapachami się nie zestawia. Teraz robi się przeciwstawne, robi się oryginalne, robi się nowe, tylko z pięknem, z Beethovenem, Mozartem w dziedzinie perfum to nie ma wiele wspólnego. No i teraz jest jeszcze jedna kwestia, ile te perfumy są na rynku. Bo jeżeli perfumy są na rynku powiedzmy 10 lat, to wiadomo już o nich wszystko. I wtedy znane są wszystkie skutki. Sposób oddziaływania, sposób odebrania, odbierania, szkodliwość dla zdrowia i tak dalej, i tak dalej. Czyli dobre perfumy to będą perfumy, które mają dobre składniki i to bardzo trudno dojść do tej informacji, które robił dobry perfumiarz, Beethoven perfumiarstwa, które robił ten perfumiarz, długo je kreował, parę lat, i które są na rynku od dłuższego czasu i tego rynku nie opuszczają. No i teraz dochodzimy do tej wiedzy na drodze poznawczej, nie chodząc po sklepach. No i teraz jak dochodzimy do tej wiedzy, to też musimy się dowiedzieć, w jakim celu te perfumy, jaki cel przed sobą postawił ten perfumiarz, dla kogo te perfumy są przeznaczone, co one mówią, jaką osobowość, do jakiej osobowości pasują, jaką osobowość kreują, prawda? Czyli znowu teoria, teoria. I jeżeli to wszystko nam pasuje z tym ostatnim, to dopiero zapoznajemy się z zapachem, no, który może nas odrzucać, no to kobieta może nam się nie podobać, no to kobieta nie będzie chodzić w zapachu, który jej się nie podoba, chociaż czasami jest tak, że <coughs> kobiety chodzą w ubiorach, które im się nie podobają, prawda? Na przykład w kostiumach czy w zestawach sukienka plus marynarka, w której wyglądają jak panie prezeski, a wolałyby chodzić w mini i przezroczystej bluzeczce. Więc czasami kobiety coś robią specjalnie tylko dla mężczyzn albo specjalnie tylko dla kariery czy jakiegoś swojego wizerunku wspólnotowego, społecznego. No i teraz jak wykryjemy takie perfumy, no to musimy do nich dotrzeć, powąchać i kupić. No i teraz dotrzeć prawdopodobnie możemy tylko przez internet. I dotrzeć możemy do ich próbek, żeby się z nimi zapoznać. Ale może być tak, że przez internet do nich nie dotrzemy, bo żyjemy w takim świecie, że pewne towary są dalej ekskluzywne, w tym perfumy, i przez internet w związku z tym się ich nie sprzedaje, tylko w określonych ekskluzywnych miejscach. I kojarzy mi się to z taką przygodą. Byliśmy z żoną księdza Jochemczyka, znajomego księdza z Włoch, który mieszka wysoko w górach. Nie mieliśmy samochodu. Schodziliśmy szosą W dół, łapiąc stopa. Szosa była klimatyzowana, bo drzewa nad nią, skały z jednej strony chłodno, po drodze rosły figi i zielone, i fioletowe, także jak się nam pić chciało i jeść chciało, to jedliśmy te figi. I tam stop zawsze był, pierwszy samochód się zatrzymywał, tylko chodziło o to, żeby ten pierwszy samochód w ogóle jechał. No i przyjechała taka limuzyna, w nim siedział człowiek, mężczyzna wyglądający jak lord, obok niego kobieta wyglądająca jak księżniczka Monako. No i dowiedzieliśmy się, że chcieli nas podwieźć na plażę, chcieli nawet nam pokazać plażę, pokazali nam plażę najlepszą. I z ich wypowiedzi w języku angielskim wynikało, że jadą do Nicei, do takiego specjalnego, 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 super specjalnego butiku, gdzie ona sobie kupi kreację z prawdziwego zdarzenia. Nie takie dla mas. <coughs> Okazało się przy okazji w pewnym momencie, że to Ukraińcy. Bogaci Ukraińcy. <coughs> Ale właśnie o to chodzi, że czasami do tych perfum, żeby dotrzeć, to trzeba gdzieś pojechać w jakieś specjalne miejsce. Oczywiście jest tak, że perfumy to jest najniższa półka, trochę wyższa półka, trochę wyższa półka, jeszcze wyższa półka, jeszcze wyższa półka, <laughs> najwyższa półka. I to, o czym mówiłem w ostatnich słowach, to jest ta najwyższa półka. I dotrzeć do niej, no to trzeba mieć czas, determinację i pieniądze. Natomiast na pewno nie można kupować. Znaczy, no kiedyś tak było, że kobiety nie chciały ubierać z marnych materiałów sukienek i to takich sukienek, że na ulicy spotkają, spacerując na długości kilometra 20 kobiet ubranych tak samo. No czyli ja myślę, że dzisiaj kobiety używają głównie tych perfum, które są reklamowane, na które postawili producenci. Modnych, które za rok już nie będą w użyciu. I teraz kobieta powinna przez perfumy też wyrażać samą siebie. To powinna być jej osobowość, jej oryginalność. No czyli perfumy powinny być, zapach powinien być niepowtarzalny, a nie taki jak sprzedawczyni w mięsnym i sprzedawczyni w piekarni. Także Tutaj tylko w tym programie staram się uświadomić, że to nie jest prosta rzecz. Znaczy, każda kobieta wie, że jeżeli chce być pięknie ubrana, mieć ładną torebkę, ładne buty, żeby to wszystko do siebie pasowało, no to za darmo tego nie ma. I to nie chodzi o pieniądze, tylko chodzi o dotarcie, prawda? Kiedy byliśmy z żoną w Płocku parę dni, no to zorientowaliśmy się, że na tej głównej ulicy są wyjątkowe sklepy z ubraniami, nie tylko z ubraniami, nie wiem, jakieś inne miasto, nietypowe miasto polskie, może ze względu na to, że tam ropa jest, nie? Bogaci ludzie. W każdym razie żona tam kupiła sporo kreacji i te sprzedawczynie czy właścicielki tych sklepów, butików mówiły, że bardzo dużo kobiet przyjeżdża z Warszawy specjalnie po to, żeby zrobić zakupy w Płocku. No właśnie, to jest ten wysiłek pojechać do tego Płocka i wrócić całodniowa wyprawa, pieniądze na benzynę, dzień z głowy, no ale sukienka czy kurteczka skórzana jest taka, jakiej żadna koleżanka czy inna kobieta nie ma. No i o to chodzi w kobiecości. Dziękuję bardzo.